W imieniu SEOgroup serdecznie zapraszam na pierwsze w historii naszej firmy otwarte szkolenia z zakresu marketingu internetowego. Są one prowadzone przez naszych Takumi, skierowane do takich osób jak prezesi, dyrektorzy, dyrektorzy marketingu, specjaliści marketingu, czy też specjaliści SEM. Nasze szkolenia dadzą Ci 6 korzyści. Po pierwsze, dowiesz się, co zrobić, żeby Twoje działania reklamowe były skuteczniejsze. Po drugie, nauczysz się mierzyć ich efektywność. Każde z naszych szkoleń możesz powtórzyć bezpłatnie. Nauczysz się wszystkiego samodzielnie, rozwiązując przygotowane ćwiczenia. Całość wiedzy przekazywana jest przez wieloletnich praktyków pracujących na co dzień w agencji reklamowej, która odnosi sukcesy w dziedzinach, z których są prowadzone szkolenia. I co istotne, całość odbywa się w kameralnych grupach.
Na szkoleniu z zakresu pozycjonowania dowiesz się, czym jest SEO, zrozumiesz, jak działają algorytmy Google oraz poznasz sposoby weryfikowania działań agencji SEO. Dzięki przekazanej wiedzy będziesz w stanie ocenić siłę Twojej konkurencji, potencjał branży, a także dowiesz się, co zrobić, aby skutecznie rywalizować z najlepszymi. Wpłynie to bezpośrednio na zwiększenie Twojej świadomości dotyczącej tych działań.
Na szkoleniu z Google Ads nauczysz się nie tylko, jak dotrzeć do swoich klientów na różnych etapach lejka sprzedażowego, ale również dzięki poznaniu metod optymalizacji kampanii nauczysz się, jak zwiększyć zysk z inwestycji. A jeżeli współpracujesz z firmą zewnętrzną, np. agencją marketingową lub freelancerem, nauczysz się, jak analizować efektywność jej działań. Dzięki szkoleniu z Google Analytics zaczniesz bardziej świadomie kierować sprzedażą na swojej stronie internetowej, korzystając z rzetelnych danych. Dowiesz się również, jak podnieść efektywność działań, a dzięki temu, jak skutecznie zoptymalizować wydatki reklamowe poprzez zwiększenie jakości generowanego ruchu.
Zapraszamy na szkolenie Akademii SEOgroup.